Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. Jak widzicie, dzisiaj pług na warsztat. I ten film prawdopodobnie się będzie nazywał Szukamy oszczędności tylko tam, gdzie się da. Czyli próbujemy reanimować płozy ze starych lemieszy, będziemy naspawywać. No lemieszy niestety nie da się wykombinować raczej nic, no można byłoby tutaj czub jakiś wspawać, ale no się zamówi do niego lemiesze z dłutami. To jest ogólnie pług Stanrola U170. No i ogólnie też jeszcze trzeba będzie wstawić w drugiej piersi czub, bo jest wyrwany, też trzeba będzie coś tu wspawać. I ktoś może zapytać, czemu tak robimy? No raz, że oszczędność, a dwa, ten pług jest pod wielkim znakiem zapytania, jak długo my będziemy jeszcze nim orać. Bo może się okazać, że za 2 czy 3 lata się kupi jakiś inny pług. Jaki jest sens inwestowania w niego? Płoza kosztuje chyba 120 zł. No lemierz, no to wiadomo, no to trzeba kupić. Odkładnia około 400. Pierś ze 150, ścinacz 100. No to jest kurde jedna skiba spokojnie 600-700 zł. Czy jest sens tu inwestowania w niego? Nie wiem. Odkładnia no nie jest za gruba. Ściera się powoli. No ale jeszcze jako tako orze. To jest to. Pneumat to jest kurde potęga. No i Bosch wyzionął ducha. Przekładnia kątowa się skończyła. Ajajajajaj.
Ile dałeś prądu?
150.
No dobrze.
Najpierw 140, ale trochę kleiło. Dałem 150.
Panie. Złoto.
I jak oceniacie spaw? Jak na samouka? Chyba nie tak źle. Dzień następny. Ostatnia płoza zrobiona. Tutaj ta końcowa w pługu ze stopką. No i bilans kosztów, jaki żeśmy ponieśli na to. No to jest 11 elektrod czwórek po 2,30, no to liczyć 25 zł. Chyba 3 tarcze z tego, co mi się wydaje. To jest 30 zł. No i trochę prądu. Myślę, że za 20 zł. Także 50 zł taka zabawa. Tak mi się wydaje. Także śmiało można powiedzieć, że 250 zł w kieszeni. Bo nie wiem, czy za 300 byśmy kupili płozy. I jeszcze do tego stopkę? Pewnie nie. No, także jest na plus na pewno. Pasuje chyba wszystko. Siedzi jak ta lala. A widać, tutaj był stary. O, stara płoza. Tu jest dorobione. Także chyba elegancko będzie. Skręcamy. O, o. Trochę nie pasuje. Kurde. Trzeba ich zeszlifować. Kurde bele.
No i dobra. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Także pług wstawić. Lemiesze się założy, jak dojdą. I tyle w temacie. Do następnego. Na razie. Cześć.